Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mm, z War Thundera. Dzisiaj wam opowiem troszeczkę co nieco o myśliwcu A sześć M, całej serii myśliwców, e, japońskich, znanej szerzej jako Zero z angielskiej nazwy, w kodowo nazywane przez Amerykanów było jako Zeke. Jest to prze-, myśliwiec zbudowany przez wytwórnię Mitsubishi, tą, która dzisiaj słynie z znakomitych aut. E, Jest on c-, myśliwcem cesarskiej japońskiej marynarki wojennej, stąd oznaczenie A. Jest on siódmym tierem w War Thunderze. E, Wcześniej w-, od czwartego tieru mamy hydroplan, jednak on, e, ze względu na doczepiane niżej podwozie ma z-, bardzo słabe osiągi w porównaniu do wersji z podwoziem chowanym, normalnej myśliwskiej wersji. E, Jest to myśliwiec niezbyt szybki, to trzeba od razu powiedzieć. Jednak on nie potrzebuje jakoś specjalnie długiego rozbiegu, żeby wystartować. Wystarczyło siedemdziesiąt metrów. Takie były też wymogi marynarki wojennej ze względu na to, że ich bombowce nie miały czegoś takiego jak kat-, e, bombowce, lotniskowce nie mają czegoś takiego jak katapulty i nie przyspieszały samolotów, więc, e, myśliwce musiały startować o własnych siłach, dlatego on potrzebował krótkiego rozbiegu. E, mamy dwa karabiny siedem przecinek siedem milimetra z amunicją tysiąc, e, tysiąc naboi i działka w wersji dwa M M zabierają tylko sto dwadzieścia naboi, więc to jest bardzo mało. E, I w dalszych wersjach rozwojowych, e, ta ilość amunicji została zwiększona. E, dostępne są tylko wersje oprócz hydroplanu M dwa, M trzy, e, M trzy Mod dwadzieścia dwa i, e, A sześć M pięć. E, wersja A sześć M cztery nie została nigdy wprowadzona, jednak była ona w fazie konstrukcji, planowania tej konstrukcji jako wersja z wyso-, e, na duże wysokości z turbosprężarką w silniku. E, jednak została ona pominięta ze względu na to, że czwórka w języku japońskim oznacza śmierć i to jest raczej, e, uważane tam jako za liczbę pechową. Dlatego on nie jest, e, nie była takiej wersji doprowadzonej do walki, lecz myślę, że jako prototyp może zostać dodany do gry War Thunder. E, To, co wyróżnia ten myśliwiec na tle innych, to przede wszystkim niesamowita zwrotność. Jak widać, dziewiętnaście sekund zajmuje mu ogólnie z zawrócenie o sto osiemdziesiąt stopni.
E, samo wznoszenie pisze, że to jest trzynaście metrów na sekundę, jednak po odblokowaniu mm, oporu powietrza i kupieniu go oraz lepszego silnika e, to zdecydowanie bardziej wzrasta i naprawdę powiem wam, że bardzo przyjemnie się nim wznosi i on się nadaje do taktyki Boon and Zoom. E, dobrze. Jest on jak każdy myśliwiec japoński papierowy, co zaraz mo-, będziecie mogli zobaczyć e, na filmie wideo, który wam puszczę i zobaczycie, jak on sobie radzi w walce. Dobra, to już widzimy się w gameplayu. No i zaczynamy od razu od przykładu z bitwy arcade'owej. Ganiam się tutaj ze Spitfire'em. Uwalniam swoje działka dwadzieścia milimetrów. Spitfire ma oderwany ogon i nie może już nic zrobić. O dziwo, te działka dwadzieścia milimetrów już mało, ma, mają mało amunicji. One jak celnie trafimy, to potrafimy rozerwać przeciwnika dosłownie na strzępy, a to, że nam nie ucieknie w żaden sposób manewrami, to tylko działa na naszą korzyść. Dobrze, teraz będziemy tutaj lecieć sobie prosto na przeciwników, ale ja s-, zauważyłem, że Junkers osiemdziesiąt osiem będzie podchodził do lotu nurkowego prosto na nasz bunkier, dlatego udałem się za gonitwę za nim. I strzelałem przed chwilą tylko i wyłącznie z działek dwadzieścia milimetrów. Teraz używałem troszeczkę karabinów. Mam ustawione je pod oddzielnymi przyciskami, przez co u-, oszczędzam amunicję w ten sposób. No i teraz obydwa działka wkraczają do akcji, Junkers nie może nic zrobić. Dobra, teraz będzie przykład z bitwy, e, historycznej. Okej, a to jest już przykład z bitew historycznych. Lecimy sobie nad jakąś mapą, chłanką, coś tam. Nie pamiętam dokładnie. Wysokość dwa tysiące metrów. Dopiero co rozpoczęła się nam bitwa. I próbuję się rzucić tutaj zaraz na tu dwójkę. Jednak to nie jest zbytnio dobry pomysł, w ostateczności się z niego wycofałem. Można powiedzieć, że bardzo dobrze się z niego wycofałem, ponieważ zobaczycie, jak łatwo jest uszkodzić, yy, myśliwiec japoński na bitwach historycznych. To jest P dwa. Teraz gdzie, gdzie ja polecę? Tak, na P dwa. Zobaczycie, oberwę chyba tam dwa, trzy razy z karabinu i już będę miał pod czer-, takie czerwone troszeczkę sk-, skrzydło na rozkładzie samolotu. To będzie już świadczyło, że naprawdę oberwałem. To jeszcze używałem starej amunicji typu T na karabinku. No.
Widzicie, już tutaj oberwałem. Naprawdę te samoloty są papierowe, trzeba uważać. Dlatego nie warto się pakować prosto na bombowce, tylko lepiej znaleźć sobie jakiś cel myśliwski i siąść mu na ogonie, on nic ci nie zrobi. Po prostu sobie spokojnie do niego strzelać. I teraz mm, natrafimy na chyba laga. Laga, który oberwie od nas bardzo mocno. Nie, to był jak. Przeleci nam tutaj zaraz cwaniak, ale nie będzie się spodziewał aż tego, co mu zrobię. To pokazuje naprawdę, te działka dwadzieścia milimetrów nie tylko sprawdzają się na arcade'ach, ale również na historykach. Tutaj gonimy. Niestety nie udało się tym razem, ale on wykonuje kolejny nawrót. Ja jestem od niego dużo bardziej zwinny i dostaję celną serię prosto w kabinę. Zauważyłem tutaj zaraz resztkę ja, e, jaków, które będą mnie gonić. Ja z racji, że jestem uszkodzony, postanowię się wycofać z walki. Ponieważ tak trzeba robić. Trzeba grać, żeby jak najmniej otrzymać dem-, hitów na historykach, jak i również na arcade'ach, e, grając Japończykami, bo te samoloty, jak wcześniej mówiłem, są papierowe, trzeba strasznie na siebie uważać. Próbuję tutaj nawiązać jakąkolwiek jeszcze walkę z tym jakiem, jednak on jest ode mnie dużo bardziej szybszy. Dlatego porzucam to, wcześniej zauważając właśnie, że jaki siedzą na plecach. To jest właśnie będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten opis A sześć. Naprawdę samolot bardzo fajny, jednak potrze-, jak do każdego potrzebna jest odpowiednia taktyka. I one są, się diametralnie różnią, samoloty japońskie od samolotów niemieckich. To są, to jest naprawdę bardzo duży, duża różnica pomiędzy nimi. I mi trochę ciężko było z początku się przesiąść. Dobrze, to do zobaczenia w następnych produkcjach. Siema, ja jestem Lord Arsenik. Cześć!